Na święty płomień! Cóż to za potwory?
Genetyczne eksperymenty salamandry.
Przybyłem tak szybko, jak było to możliwe.
Pomoc na pewno się przyda. Jak wygląda sytuacja na froncie?
Nie udało się jeszcze zdławić powstania. Na szczęście to już tylko kwestia czasu. Wielki mistrz przegrupowuje wojska przed ostatecznym uderzeniem. Zadamy nieludziom ostatni druzgocący cios. Poza tym dostałem wiadomość, że król wstrzymał dekret o kasacji zakonu. Kiedy spacyfikujemy nieludzi, na pewno doceni politykę wielkiego mistrza.
Zatem dotrzymał słowa.
Wielki mistrz? On zawsze dotrzymuje słowa.
Wiem, wiem. Chodziło mi o Foltesta.
Nie rozumiem.
Wiem, Zygfrydzie, nie przejmuj się, po prostu głośno myślałem. Muszę dostać się do Starego Dworzyszcza. Tam jest główna baza salamandry.
Przez główną bramę nie da rady. Znam jednak inne wejście przez jaskinię. Jest tam stara, częściowo zawalona studnia, która prowadzi prosto na dół.
Świetnie, zaprowadź mnie tam.